Cześć, witam Was na kanale FACHOWIEC TV. Dzisiaj drugi odcinek z OpenShota. Jaki plan na dziś? Ano plan jest taki, że zajmiemy się dzisiaj audio, czyli coś tam zgłośnimy, coś ściszymy, podłożymy jakąś ścieżkę dźwiękową i tyle. Fachowiec obiecał, że odcinki będą krótkie. Ostatnio wyszło 26 minut, także bierzemy się już do działania. Bierzemy nasz specjalistyczny sprzęt. Działamy. Jesteśmy w OpenShocie. Tu jest nasz klip, który fachowiec nagrał na potrzeby tego pokazu. I teraz tak, każdy film składa się z dwóch elementów, z obrazu i z dźwięku, czyli z wideo i audio. I musimy z tego pliku wyodrębnić ten nasz dźwięk, jeżeli chcemy na nim działać. Klikamy sobie prawym przyciskiem myszy, tu jest coś takiego jak rozdziel dźwięk, pojedynczy klip, cyk. Tu jest to, co fachowiec gada, czyli nasza ścieżka dźwiękowa. Możemy ją przycinać, wycinać, skracać i tak dalej. Dokładnie tak samo jak pliki wideo, co widzieliście w pierwszym odcinku. Czyli bierzecie sobie tam nożyczki, nie wiem, tu fachowiec powiedzmy, że przeklinał, to sobie ten kawałek wyrzuci. Cyk, nie ma. Dobra. Druga kwestia. Głośności. Film nagraliście zbyt cicho lub zbyt głośno. W tym momencie film jest nagrany z taką głośnością, <laughs> z taką wysokością głosu. O.
What the fuck?
Witajcie na kanale FACHOWIEC TV. To jest filmik testowy na potrzeby programu OpenShot. Słyszeliście? A teraz fachowiec chce go przyciszyć, bo stwierdził, że jest za głośno. Tu jest coś takiego jak głośność. Jak macie na to kliknięte, tu jest wartość 1, czyli dokładnie taka, jaka była rzeczywiście w nagraniu, a my zrobimy sobie z niego 0,1. Cyk i na całej długości filmu ta wartość będzie wynosiła 0,10. Dlaczego mówię o tym? Później Wam pokażę, że można to zrobić przejściowo, nie musi to być na całej długości filmu. Czyli teraz puścimy, jak to jest z wartością 0,1. Witajcie na kanale FACHOWIEC TV. To jest filmik testowy na potrzeby programu OpenShot. Słyszeliście? Bardzo cichutko.
LOL!
Fachowiec, co to?
Przywróci do poziomu 1, czyli do rzeczywistego dźwięku, taki jaki był. I na całej tej ścieżce ma głośność 1. Druga istotna rzecz to zrobienie sobie podkładu w naszym filmie, podkładu muzycznego. Bardzo przydatne, jak coś pokazujecie, jakieś widoki, a tam cisza, nikt nic nie mówi, nie słychać żadnych dźwięków, albo co gorsza słychać, nie wiem, jeżdżące samochody. Tego możemy sobie włożyć jakąś muzyczkę, jakikolwiek plik tutaj muzyczny sobie tam wybieramy, importuj pliki, nie wiem, MP3. Mamy jakąś pioseneczkę, cyk, już ją mamy. Problem oczywiście jest taki, że trzeba dopasować głośność tego podkładu w stosunku do tego, co fachowiec mówi, czyli do tego naszego audio, bo teraz to będzie brzmiało tak. Witajcie na kanale FACHOWIEC TV. No jak widzieliście, mocno, mocno, mocno za głośno. Cofamy się znowu na początek tego klipu. Robimy sobie głośność tego naszego podkładu, no powiedzmy na 0,20. Jak to będzie brzmiało? Witajcie na kanale FACHOWIEC TV. To jest filmik testowy na potrzeby programu OpenShot. Zdecydowanie lepiej, ale fachowcowi się jeszcze też nie podoba jedno, że jest tutaj takie uderzenie, takie boom tego dźwięku, a można by to zrobić liniowo, że muzyka będzie się podgłaśniała do jakiejś tam wartości i dopiero sobie później poleci. Jak to zrobić? Idziemy znowu sobie na początek. To jest to jakoś strasznie niewygodnie zrobione. Na początek ustawiamy sobie głośność naszego klipu na 0, czyli go całkowicie wyciszamy. W tym miejscu będzie miał wartość 0. W tym miejscu, powiedzmy, może nie tak daleko tutaj, będzie miał tą wartość 0,20. I do końca będzie jechało z tą wartością 0,20. Tu widzicie, dalej cały czas ta wartość jest 0,20. Ale między tym początkiem klipu a tym zaznaczonym miejscem, widzicie, to wartość się wzrasta, czyli dźwięk narasta. Zobaczymy, jak to będzie. Witajcie na kanale FACHOWIEC TV. To jest filmik testowy na potrzeby programu OpenShot, żeby fachowiec mógł Wam pokazać, jak coś wyciąć, jak przyciąć, co dołożyć, co odjąć.
Czyli widzieliście, że <clears throat> muzyka nachodziła, coraz była głośniejsza. Mogło już by tak zostać. Oczywiście z drugiej to też możemy tam tak samo jak plik wideo skracać, wydłużać tę muzykę. Z drugiej strony możemy zrobić odwrotnie, że zaznaczymy sobie tutaj, tu zrobimy 0,20, na końcu 0 i muzyka będzie nam zanikała. Dokładnie jak zrobiliśmy tutaj. Co jeszcze możemy zrobić z dźwiękiem? Akurat OpenShot nie jest rozbudowany pod tym względem, ale są tu jeszcze jakieś tam efekty. O, echo jest bardzo ciekawym elementem. Wyrzucimy sobie tą naszą muzykę na bok. Słuchajcie, jak brzmi echo w głosie. Oczywiście to ściągamy na nasz ten plik audio, który chcemy zniekształcić i tyle. Zobaczcie, jak to brzmi.
Pokazać, jak coś wyciąć, jak przyciąć, co dołożyć, co odjąć.
No czyli echo. Bo możecie zamienić swój głos na szept, na jakiegoś tam robota. Usuwacie to tak samo jak efekty z pliku wideo, czyli tu prawym usuń efekt, już go nie ma. Co jeszcze tutaj? No niestety OpenShot nie ma tutaj żadnego tłumienia szumu, ani takiej korekty tego dźwięku, żeby on był czysty. Jest coś takiego jak kompresor. I to możecie z góry nakładać na każdy swój plik audio, zwłaszcza jak coś mówicie, nagrywacie z kamery, nie jak to tam jest MP3, bo on go wyostrzy tam, gdzie powinien go wyostrzyć, przyciszy tam, gdzie powinien go przyciszyć.
To fajnie wyglądało, fajnie zmontowany film, żeby był. W tym celu fachowiec był też w podróży przed domem.
Nie wiem, czy to słyszeliście, ale no, polega to głównie na tym, że zmniejsza różnicę między najwyższym tonem a najniższym. Na tej zasadzie to działa. Dobra. Tyle. To już wszystko w tym odcinku. Audio mamy zaliczone. W kolejnym odcinku może dodamy jakiś tekst, jakąś planszę, może jeszcze jakiś inny efekt, jakiś green screen. Zobaczymy. Na tym zakończymy OpenShota, czyli jeszcze jeden odcinek. Na dzisiaj koniec. Miało być szybko. Fachowiec to obiecał i jest szybko. Będę wdzięczny za lajka, subskrypcję. Trzymajcie się. Cześć.